Dysgrafia to trudności z poprawnym pisaniem pod względem graficznym. Dysgrafia nie wynika z niskiego poziomu inteligencji, słabego wzroku czy braku odpowiedniego nauczania, czyli metodyki w ogóle tworzenia liter, połączeń i tak dalej. To nie może zaistnieć, dziecko po prostu ma w jakimś sensie wrodzone, bo to też dysgrafia jest też zaburzeniem neurorozwojowym, czyli też różne połączenia, szczególnie w lewej półkuli, są słabsze, mniej aktywne, są te różne powiązania. No i oczywiście problemy dysgraficzne mogą współwystępować z dysleksją, czyli trudnościami w czytaniu, z dysortografią, czyli trudnościami z poprawnym pisaniem pod względem ortograficznym, ale też, i to bardzo często jak diagnozuję, po prostu występują w sposób taki izolowany, ale nie muszą, tak samo jak dysleksja czasami bywa również współwystępująca z dyskalkulią.
Podobają Wam się treści, które tutaj publikuję? Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i udostępniać moje filmy. Życzę Wam dobrego dnia. Cześć!